Niezależny analityk rynku akcji, inwestor, ekonomista, autor bloga o inwestowaniu w Polsce odpowiada na pytania internautów.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, Albert Longterm Rokicki. Witam w kolejnym odcinku Pytań do Longterma, cyklu nagrywanego razem z Inwestorzy T V. Przechodzimy od razu do Waszych pytań na Facebooku. Krzysiek się pyta, które spółki mają w dwa tysiące szesnastym roku duży potencjał wzrostu? Ja cały czas podtrzymuję moją opinię na temat spółek eksportowych, znaczy pozytywną opinię. Uważam, że dzięki bardzo korzystnym kursom walut te właśnie spółki, które sprzedają swoje produkty za granicę, osiągną największe zyski. Te zyski rekordowe, najprawdopodobniej, być może największe w historii dla niektórych przedsiębiorstw, pokażą już za czwarty kwartał ubiegłego roku. Fenomenalny powinien być również pierwszy kwartał tego roku. Oczywiście to tyczy tych spółek, które eksportują swoje towary do zachodniej Europy i szczególnie tych, które, którym udaje się sprzedawać swoje produkty i usługi w Stanach Zjednoczonych. Ze względu na bardzo drogiego dolara, który jest najdroższy od ponad dziesięciu lat. Oczywiście te spółki, które miały dużą ekspozycję eksportową na rynki wschodnie, czyli Ukraina, Rosja, nie będą w stanie pochwalić się równie dobrymi rezultatami. Natomiast część z nich, jak choćby Amica, którą omawiałem w poprzednim odcinku, zdołała sobie z nawiązką zrekompensować tę stratę w Rosji zwiększeniem udziału na rynkach Europy Zachodniej, we Francji, Hiszpanii, przede wszystkim Wielkiej Brytanii. Także ja bym stawiał na eksporterów, a przede wszystkim, przede wszystkim eksporterów dolarowych. Do takich należą spółki informatyczne, producenci gier. To są klasyczni eksporterzy dolarowi, dużą bardzo ekspozycję, nawet dochodzącą w niektórych przypadkach do dziewięćdziesięciu procent przychodów generują w, właśnie w popularnym zielonym, czyli w dolarze amerykańskim. Tomek się pyta, czy Deutsche Bank może zbankrutować? Bardzo głośny temat ostatnimi czasy. Te informacje o problemach największego niemieckiego banku przedostały się do mediów szerokiego nurtu. Ja osobiście uważam, być może tutaj powiem coś kontrowersyjnego, ale ryzyko bankructwa tak dużej instytucji jest równe ryzyku uderzenia przez piorun w słoneczny dzień. Ponieważ, jak to się mówi, ta instytucja jest too big to fail, czyli jest za duża, żeby upaść. Pamiętamy, co się stało w Stanach Zjednoczonych, kiedy zagrożone były wielkie banki amerykańskie, Citibank i Bank of America.
Wtedy rząd Baracka Obamy praktycznie rzecz biorąc znacjonalizował te dwa banki, pomógł im pieniędzmi podatników i one zostały dokapitalizowane pieniędzmi rządowymi. Banki te przetrwały i radzą sobie całkiem nieźle w, w ostatnich latach. Żeby również nie być gołosłownym, no to J P Morgan również dostał pomoc z tego programu TARP rządowego w mniejszym stopniu niż Citi i Bank of America. I w dwa tysiące czternastym miał najlepsze wyniki w historii, tak? Czyli to jest tak, że te banki mają swoje problemy przejściowe, a potem być może dzięki delikatnemu wsparciu rządowemu, dokapitalizowaniu wychodzą na ścieżkę wzrostu i generowania zysków. Podobnie może być z Deutsche Bankiem. Mi ta historia, ta nagonka przypomina nieco ostatnią aferę Volkswagena, tak? Jest to porównywalny case według mnie, gdzie przejściowe problemy, jakaś przejściowa afera nie jest w stanie zagrozić długoterminowemu bytowi takiej, takiej znanej marki jak Volkswagen czy też Deutsche Bank w przypadku tego banku. Także ja bym się tutaj specjalnie nie obawiał, bardziej bym się obawiał o, o mniejsze banki, chociażby w Polsce, tak? Nie chcę tutaj wymienić, wymieniać nazw, żeby nie straszyć <laughs> nikogo, szczególnie akcjonariuszy, natomiast bardziej bym się bał em, trzymać pieniądze w niektórych mniejszych bankach, ja już nie wspominam o skokach, niż w Deutsche Banku, w największej instytucji w Europie, jednej z największych na świecie. Teraz przechodzimy do pytania z mojego portalu longterm kropka p l. Mily się pyta: Albert, co sądzisz o spółkach produkujących maszyny górnicze, takie jak Famur, Kopex? Czy sugerujesz cały czas obserwować K G H M i Miedź jako papierek lakmusowy dla całej branży? Czy może takie spółki maszynowe pójdą swoim torem? Ja uważam, że wciąż należy tego lidera obserwować. Kiedyś było takie powiedzenie, że K G H M to jest generał hossy w ogóle, tak? Czyli jaki K G H M, taki polski rynek. Dlatego nie tylko odnośnie tych spółek, o których wspomniałeś, czyli spółek górniczych, należy obserwować go jako ten właśnie papierek lakmusowy, bardzo fajnie to ująłeś, czy też taki kanarek w kopalni, ja bym to nazwał nawet, bo <laughs> jest to sektor górniczy, więc może lepsze określenie kanarek w kopalni, który będzie nas przestrzegał, pokazywał, co, co się wydarzy w przyszłości. Ja uważam właśnie, popatrzmy na K G H M, jeżeli on wyłamie się z trendu spadkowego, to będzie to bardzo pozytywny sygnał dla całej branży, jako największa spółka, jako lider. Natomiast z moich takich nieoficjalnych informacji wynika, że te spółki mocno inwestują, takie jak Kopex, właśnie Famur.
Nie są to informacje potwierdzone, aczkolwiek no, nie, nie ma powodu, żeby, żeby nie ufać tym, tym osobom, które, które mi przekazały takie informacje. Wynika z tego, że no, ktoś musi coś wiedzieć już wcześniej, tak? No bo kiedy się inwestuje w dany biznes? Najczęściej właśnie jak nikt w to nie wierzy, to po latach okazuje się, że to jest złoty strzał. Nie inwestuje się wtedy, kiedy wszyscy uważają, że jest super, super interes, jak to było chociażby jeszcze niedawno w dwa tysiące czternastym czy trzynastym z ropą naftową. Wszyscy myśleli, że wydobywanie ropy z, ze złóż łupkowych, czy też w ogóle wydobywanie ropy jest genialnym biznesem, gigantyczna rentowność. No i praktycznie wszyscy się pomylili, bo ropa spadła ze stu dwudziestu na poniżej trzydziestu dolarów. Tak samo w drugą stronę teraz. Nikt nie wierzy w ten biznes wydobywczy, przynajmniej większość obserwatorów. Odważni biznesmeni, odważni menadżerowie inwestują. Na zasadzie też Buffetta, tak? Bądź chciwy, jak wszyscy się boją. Także to wszystko, jeżeli chodzi o e, dzisiejszy odcinek. Dziękuję bardzo za nadesłane pytania. Zachęcam do zadawania kolejnych. Z inwestorskim pozdrowieniem Albert Longterm Rokicki.